A ja robię codzienne, poniedziałkowe zakupy. Muszę zakupić pieluszki, zagęszczacz do mleka i takie rzeczy. Pieluszki w Tajlandii są dostępne, ale takie pieluchomajtki. Pieluchy zapinane na rzep, takie jak my wolimy, są dostępne tylko i wyłącznie w internecie. Więc co zamówiłam? Co znajduje się w moim koszyku? W moim koszyku znajduje się tak, chusteczki mokre. Po 36 batów dostałam zniżkę. 10 opakowań. To jest na tydzień, kochani. Zagęszczacz do mleka dla Czarusia. On kosztuje za takie małe opakowanie 125 gram 517 batów. W koszyku znalazły się takie strzałki do strzelania, bo wczoraj dzieciom się tak podobały, ale troszkę im się pogubiły na drzewach. Pieluchy. Pieluchy kosztują 529 batów. Ja już tutaj mam ze zniżką. Dwa opakowania po 60 pieluch powinno starczyć na tydzień. I skarpetki. To kupujemy regularnie. 150 batów za 10 par czarnych skarpet. W sumie za dzisiejsze zakupy z dostawą 3500 batów.